Witam na moim kanale Nowe Spojrzenie. Dzisiaj zajmiemy się moimi ulubionymi cytatami z Emila Ciorana wraz z komentarzem moim. Emil Cioran to jest w ogóle mistrz aforyzmów. Jeśli Państwo wezmą, kupią sobie jakiś kalendarz z aforyzmami, z powiedzonkami, to tam wiele będzie powiedzonek i, i, i takich cytatów właśnie z Emila Ciorana, tego rumuńskiego filozofa i pisarza, który później tworzył również w języku francuskim. Mieszkał w Paryżu do, do śmierci. A więc pierwszy mój taki tutaj zaznaczony cytat z Ciorana, on pochodzi z książki Rozmowy z Cioranem i brzmi następująco. Tylko człowiek trzymający się na uboczu, postępujący inaczej niż wszyscy, zachowuje naprawdę zdolność rozumienia czegoś z tego świata. No chyba każdy rozumie ten cytat. Tu chodzi po prostu o to, że człowiek, który nie uczestniczy aktywnie w życiu, trzyma się na uboczu, po prostu no, no ma czas na refleksję, na obserwowanie tego wszystkiego z boku, nie, nie będąc zaangażowanym emocjonalnie i pod innym względem w to wszystko. I po prostu on ma rozeznanie, tak? On, on widzi pewne rzeczy, których nie widzą osoby no, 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 w tym kołowrotku uczestniczące, tak? I tutaj właśnie o to chodzi, że tylko człowiek trzymający się na uboczu coś rozumie. Kolejny mój ulubiony cytat z Emila Ciorana, którego sobie zaznaczyłem na portalu książkowym, na którym mam profil. Zaraz Państwu znajdę kolejny cytat. Oto on. Cytuję Ciorana z książki Rozmowy z Cioranem. Słów ja jestem nie potrafię wypowiadać, nie rumiejąc się ze wstydu. O co chodzi w tym cytacie? No po prostu tutaj Cioran stwierdza, że życie człowieka to tak naprawdę to jest kuriozum. Po prostu żyjemy, nie wiemy po co żyjemy, czy chcemy, czy nie chcemy, musimy ranić innych, popełniać różne godziwo- niegodziwości, czy chcemy, czy nie chcemy. I, i w związku z tym właśnie ten cytat tak o tym właśnie traktuje, tak, że, że słów ja jestem nie potrafię wypowiadać, nie rumieniąc się ze wstydu. Każdy tak naprawdę po jakimś takim głębszym zastanowieniu powinien wstydzić się, że w ogóle istnieje, że w ogóle żyje. No bo niestety tak, no, no, no musi, czy, czy chce, czy nie chce, to niestety rani innych, no bo taka jest konstrukcja tego świata, taki jest mechanizm. I tutaj Cioran w tym, w tym cytacie właśnie bardzo dobrze to pokazuje.
Kolejny cytat z Ciorana jest następujący. Spos- on jest, tym razem pochodzi z książki nazwanej pod tytułem Zeszyty, lata pięćdziesiąt siedem siedemdziesiąt dwa. To są takie prywatne zapiski Ciorana, które zostały odnalezione i opublikowane. On nie chciał, żeby to publikować, no ale, ale niestety jego partnerka to opublikowała prawdopodobnie dla pieniędzy. A więc to, to pochodzi z zeszytów pięćdziesiąt siedem siedemdziesiąt dwa. I cytuję z Ciorana. Spostrzegłem, że wszyscy, którzy zdobywają się na poważny wysiłek, są do niego zdolni dzięki nieczystym namiętnościom, chorobie, żądzy sławy, zawiści i tak dalej. Nigdy zaś pod wpływem zwykłej spontaniczności ducha. Człowiek byłby istotą bezwolną, gdyby nic, gdyby nic jakaś mniej lub bardziej zewnętrzna siła pchająca go do działania samorealizacji podboju. Jakże fałszywy jest idealizm w filozofii, a nijaki w psychologii. No i proszę Państwa, ten cytat ym, mówi po prostu o tym, że no Cioran to zauważył, że po prostu wszyscy, którzy są ambitni, zdobywają coś i, i, i ciężko pracują i tak dalej, i tak dalej, no to tak naprawdę oni są napędzani, napędzani są y, różnymi często chorobami, chorymi namiętnościami, żądzami sławy, bogactwa, zawiścią są napędzani i tak dalej, czyli wszystkimi takimi cechami, które są powszechnie uważane za, za, za cechy przykre, niewłaściwe, złe i tak dalej. Kolejny mój ulubiony cytat z Ciorana to tym razem jest też z książki Rozmowy z Cioranem. I cytuję Ciorana. Jestem już stary, żyłem dość długo, by móc stwierdzić, że człowiek jest zwierzęciem nieuleczalnie złym. Tutaj Cioran mówi po prostu o tym, że no, po tylu latach życia doszedł do wniosku, że człowiek po prostu jest zły, czy chce, czy nie chce, bo taka jest konstrukcja świata, musi być zły, jest zły i będzie zły i po prostu nie ma na to rady. Kolejny cytat, też z książki Rozmowy z Cioranem. Cytuję Ciorana. Następnym fundamentalnym uczuciem człowieka jest zazdrość. Moim zdaniem jest to uczucie najgłębsze i niemożliwe do wykorzenienia. No tutaj chyba nie trzeba tego omawiać, wszyscy wiedzą, o co chodzi. Zazdrość przypisana jest każdemu człowiekowi, jest to wdrukowane przez ewolucję w człowieka.
Służy to temu, żeby chronić swoje interesy po prostu, no i żeby jednostka mogła jakoś tam przetrwać tak w tej całej dżungli, więc ta zazdrość jest wdrukowana przez przyrodę w człowieka. Mniej lub bardziej, no jeden jest bardziej zazdrosny, drugi mniej, ale każdy jest zazdrosny, no. To jest takie fundamentalne uczucie, można powiedzieć. Rzeczywiście tutaj Cioran dobrze to zauważył. I proszę Państwa, kolejny cytat, tym razem z książki pod tytułem Zarys rozkładu. I cytuję, to jest bardzo ciekawy cytat, cytuję Ciorana. Gdyby nasi bliźni mogli poznać opinię, jaki mamy na ich temat, słowa takie jak przyjaźń, miłość, przywiązanie zostałyby raz na zawsze wykreślone ze słowników. A gdybyśmy my mieli odwagę stawić czoło wątpliwościom, które budzą się w nas nieśmiało w stosunku do nas samych, nigdy nie wyrzeklibyśmy słowa ja bez wstydu. Wszystko, co żyje, bierze udział w tej maskaradzie. Od troglodytów po sceptyków. No tutaj po prostu Cioran zauważył, że wszyscy po prostu ukrywamy swoje prawdziwe uczucia, ukrywamy myśli, często robimy co innego, myślimy o czym innym, mówimy co innego. No i tutaj właśnie zwraca uwagę na to, że jeśli każdy by poznał myśli drugiego człowieka, być może nawet często przelotne myśli, ale to nie szkodzi, to one by go dotknęły bardzo i niemożliwa by była miłość, przyjaźń, przywiązanie. Także <laughs> lepiej nieraz nie poznawać, co jest w głowie tego drugiego człowieka, bo tam są różne myśli naprawdę i często bardzo przykre na nasz temat. I rzeczywiście to by była tragedia, jeśli byśmy znali wszystkie myśli, nawet często najbliższych, najkochańszych osób. Więc dobrze o tym nie wiedzieć. Kolejny cytat, tym razem z książki Wyznania i Anatemy. Cytuję Emila Ciorana. Kiedy musi się podjąć ważną decyzję, rzeczą najniebezpieczniejszą jest poradzić się bliźniego, ponieważ z wyjątkiem garstki zagubionych nikt szczerze nie pragnie naszego dobra. No, to jest gruby, gruby cytat. Proszę Państwa, gruby cytat. No, przyznam się szczerze, że, że, że poniekąd się zgadzam z tym, że oczywiście, żeby dojść do takiej konkluzji, to trzeba by było naprawdę głęboko pogrzebać w myślach drugiego człowieka. I to, bo na pierwszy rzut oka to, to, to wielu się z tym nie zgodzi, ale jak tak zaczniemy głębiej myśleć o tym, to stwierdzimy, że po prostu mechanika świata jest taka, że no poniekąd wszyscy tak trochę myślimy, no.
Zostawiam Państwa z tym cytatem. Nie chcę tutaj głębiej wchodzić w temat, bo to jest bardzo przykry dosyć cytat, szczerze mówiąc. Kolejny cytat, też z książki pod tytułem Wyznania i anatemy. Cytuję Ciorana. Na tej nieskazitelnej kartce papieru ile sił biegł jakiś insekcik. Dlaczego tak się spieszysz? Dokąd zmierzasz? Odpuść sobie! Zakrzyknąłem w środku nocy. Jakiż byłbym szczęśliwy, widząc, że mnie posłuchał. O uczniów jest trudniej niż się zazwyczaj sądzi. No tutaj dodałem ten cytat, bo mnie trochę rozbawił. Rzeczywiście <laughs> Cioran zauważył, że na kartce jego papieru e, jakiś karaluch czy, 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 czy jakiś insekcik biegł. No i tak się właśnie zastanowił, po co, <laughs> o co, po co on biegnie. To trochę taka jest tak, takie nawiązanie do, do ludzkiego życia, tak? No żyjemy i po, po co właściwie żyjemy, po co się tak szarpiemy. Także tutaj taki zabawny cytat Państwu dałem. Kolejny mój ulubiony cytat z Ciorana to jest cytat znowu z książki Rozmowy z Cioranem. I cytuję. Nic nie wynika z deklarowania dobrych uczuć. One rzecz jasna też istnieją, ale w zasadzie ich nie ma. Dlatego, niestety, tak to z tym jest. Nie wolno ukrywać rzeczywistości za iluzjami. To bardzo złe i niebezpieczne. No, Cioran po prostu mówi, że no po prostu wszyscy się mamimy trochę i nie powinniśmy jednak dłużej ukrywać tej prawdy, tak? O sobie, o świecie, o życiu. I proszę Państwa, kolejny cytat pochodzi z książki Rozmowy z Cioranem. Cytuję Ciorana. Weźmy przykład zupełnie banalny, zresztą wzięty z moich osobistych obserwacji. Wchodząc do banku widzi pan kilkadziesiąt młodych kobiet, które od rana do późnego wieczora wystukują na maszynach cyfry. Niech pan tylko pomyśli, tyle się działo w historii, abyśmy, abyśmy doszli do czegoś takiego. Jeśli taki los nazywa się życiem, to życie nie ma sensu. No tutaj w tym cytacie Cioran się naśmiewa z, z życia, bo, bo wszyscy tak mówią o postępie, o sensie życia, a on zauważa to, że, że w historii tyle się działo, były wojny, rewolucje, no, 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 no czego nie było, tak? I, i później, później widzimy, prawda, jakąś biurokrację, jakieś, jakieś takie procedury głupie. I według niego to najlepiej pokazuje ten bezsens życia i taki trochę, trochę taki, tak, taką iluzję postępu, którą mamy.
Kolejny cytat pochodzi z książki Zeszyty pięćdziesiąt siedem siedemdziesiąt dwa i cytuję Emila Ciorana. Śmierć jest opatrznością dla wszystkich mających upodobanie i talent do klęski. Jest ona wysoką nagrodą, triumfem dla tych, którzy nie doszli do niczego, ba, usilnie starali się o to. Przyznaje im rację, wieńczy ich. Dla innych, poczciwych idiotów, którzy ciskali się tu i tam, jest ona zaprzeczeniem wszystkiego, czym byli i co robili. No to jest bardzo też dobry cytat. Ja kiedyś wysłałem ten cytat jednej z takich moich koleżanek, która tak trochę żyje na uboczu życia, ale ona go nie zrozumiała, zdenerwowała się na mnie, hulnęła na mnie, można powiedzieć. Nie zrozumiała tego cytatu. O co tu chodzi w tym cytacie? No po prostu tutaj Cioran zauważa, że, że tak naprawdę potwierdzeniem racji ludzi, którzy mówią o bezsensie życia i w związku z tym nie chcą w tym życiu jakoś tak ciężko pracować, krzątać się za bardzo, no jest właśnie śmierć. No na, na pogrzebie kogoś tam mogą wtedy stać z podniesioną głową i, i wszystkim pokazywać, no to ja miałem rację, nie mówiłem, że życie nie ma sensu, proszę bardzo, a ten tutaj co zmarł, rzucał się yy, i tak dalej na różne strony, no i co, i zmarł, i, i co to dało. Także tutaj właśnie ten cytat odnosi się właśnie do tego, że śmierć jest, yy, można powiedzieć, taką, takim zwieńczeniem, taką na, nagrodą i triumfem właśnie yy, dla tych, co od początku tutaj rozeznali życie, że to jest bezsensowna krzątanina i nie warto nic, nic robić. I kolejny cytat z książki, tym razem z książki Zarys rozkładu. Cytuję Emila Ciorana. Tylko obłuda pozwala ludziom znosić siebie nawzajem. Gdy nie zgadzasz się na kłamstwo, natychmiast czujesz, jak ziemia ucieka ci spod nóg. Jesteśmy biologicznie zmuszeni do fałszu. No i tutaj po prostu Cioran też <laughs> zauważa, że życie zmusza człowieka do przybierania masek, do, do, do kłamania, do udawania. No po prostu jest to nieodzowne, po prostu no nie da się inaczej niestety. No i taka jest prawda, taka jest prawda. No nie da się inaczej. Oczywiście no czasami jesteśmy szczerzy, ale gdybyśmy byli cały czas szczerzy, no to byśmy, byśmy ponieśli porażkę. No nie da się po prostu. I ten cytat właśnie dobrze to pokazuje. Kolejna, kolejny cytat, mój ulubiony cytat z Emila Ciorana pochodzi z książki pod tytułem Ćwiartowanie. Cytuję Ciorana. Kiedy widzę, jak ktoś walczy za jakąś sprawę, obojętnie o co, staram się dowiedzieć, co się dzieje w jego umyśle i skąd może się brać ów tak oczywisty brak dojrzałości.
Odmowa poddania się może być oznaką życia, lecz w żadnym razie nie przenikliwości czy po prostu zastanowienia. Człowiek rozsądny nie zniża się do protestu. Ledwie pozwala sobie na oburzenie. Branie spraw ludzkich serio świadczy o jakimś ukrytym defekcie. No to jest rzeczywiście jeden chyba z y, największych cytatów Ciorana moim zdaniem. Y, I, i tutaj, y, o co tutaj chodzi? Że po prostu Cioran nie może zrozumieć, że są ludzie, którzy sprawy tego świata odbierają zbyt serio. Po prostu według niego to są ludzie tak naprawdę głupi, którzy po prostu, nie wiem, w ogóle nie myślą, nie zastanawiają się i, i po prostu żyją jakimiś złudzeniami co do życia. Jedziemy dalej, bo to już ta audycja troszeczkę już trwa. Ja nie chciałbym tutaj robić za długiej audycji. Kolejny cytat pochodzi z książki o niedogodności narodzin. Cytuję Emila Ciorana. Jestem poruszony, nawet zbulwersowany, ilekroć natykam się na kogoś niewinnego. Skąd się wziął? Czego szuka? Czy jego pojawienie się <laughs> nie zapowiada czegoś złowieszczego? Jest to <laughs> niepokój specyficzny, odczuwany wobec kogoś, kogo żadną miarą nie moglibyśmy nazwać naszym bliźnim. Ja tutaj się uśmiechnąłem, bo no rzeczywiście to jest zabawny cytat. No bo Cioran po prostu rzeczywiście nie ma złudzeń co do życia, ale spotyka na swojej drodze często ludzi y, takich na pozór, w cudzysłowie można powiedzieć, niewinnych i jest zdumiony, skąd się taki człowiek wziął, <laughs> dlatego że życie wymaga od człowieka pewnej podłości też, chociaż od czasu do czasu. <laughs> I tutaj właśnie jest o tym, i tu jeszcze jest tak zauważył, że pojawienie się takiego człowieka może wieszczyć coś złego, dlatego że to jest po prostu coś nie, nienaturalnego dla życia. Jakaś taka nierównowaga energetyczna powstaje i to się musi mocno załamać i, i po prostu możemy, możemy po prostu być wtedy w czarnej rozpaczy później po czymś takim, bo, bo po prostu rzeczywiście spotkanie niewinnego człowieka to jest jakaś aberracja. Dobra, kolejny, kolejny cytat z książki o niedogodności narodzin. No, tutaj, tutaj to jest cytat mój ulubiony, proszę Państwa, cytat. I to jest, proszę Państwa, bardzo mocny cytat. Ludzi, którzy są zbyt wrażliwi, proszę o to, żeby na chwilę może wyciszyli tutaj audycję. No bo to będzie bardzo mocny cytat i troszeczkę taki, no, jakby to powiedzieć, no, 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 może urazić uczucia osób religijnych, więc proszę tak na minutę jakby wyłączyć może audycję albo wyciszyć ją. Cytuję Ciorana, jest to cytat z książki o nie, niedogodności narodzin. Wieczorami ojciec zwykle czytywał głośno mojej matce. Chociaż był duchownym, czytał wszystko bez wyboru, sądząc zapewne, że z racji wieku i tak nie rozumiem. Na ogół nie słuchałem i zasypiałem, chyba że lektura była zajmująca. Którejś nocy nadstawiłem uszu. Była to scena z biografii Rasputina, gdy ojciec, już na łożu śmierci, każe przyprowadzić syna, aby mu powiedzieć: jedź do Petersburga, opanuj miasto i nie cofaj się przed niczym, nie bój się nikogo, bo Bóg to stara świnia. Coś tak potwornego w ustach mojego ojca, dla którego kapłaństwo to nie były żarty, podziałało na mnie jak pożar albo trzęsienie ziemi. Ale pamiętam też bardzo wyraźnie, po upływie półwiecza z okładem, że tej mojej emocji towarzyszyła dziwna, by nie powiedzieć perwersyjna przyjemność. I tutaj moja osobista refleksja, że ja też pewną przyjemność poczułem, gdy pierwszy raz przeczytałem ten cytat i gdy go czytałem teraz. Też jakąś satysfakcję mi dał, więc no tutaj gdzieś troszeczkę jestem bliski Cioranowi bardzo. Myślę, że ten cytat jest tak mocno wymowny, że nie warto go omawiać. Tutaj pozostawię go bez komentarza. Tu są czyste emocje. No naprawdę <clears throat> i chyba nie warto tego w ogóle komentować. Kolejna, kolejny cytat. Tu się robi już, widzę, dosyć długa audycja, proszę Państwa. Więc może, może to podzielę na jakieś części, dlatego że tych cytatów Ciorana jeszcze troszeczkę mam. No zobaczymy. Kolejny cytat to pochodzi z książki też Rozmowy z Cioranem. No genialna ta książka jest. Cytuję Ciorana. Za to niewielu chyba ludzi na świecie przeczytało tyle, co ja pamiętników i książek wspomnieniowych. Najrozmaitszych, różnych ludzi, nawet zupełnie nieznanych. Wprost trudno to sobie wyobrazić. Cóż, chciałem zobaczyć, jak kończy się określone życie, kiedy wszystko już szlag trafia, w każdym życiu. To trochę chorobliwe. To jak ten lub inny facet traci złudzenia. Ten cytat jest moim ulubionym cytatem, dlatego że po prostu ja tutaj jestem podobny do Ciorana. Też czytam autobiografię i, i troszkę też z podobnego powodu, tak? Chcę to <laughs> zobaczyć, jak ludzie tracą w ciągu życia Jakieś takie iluzje. Ale często o tym nie piszą, ale czasami można o tym przeczytać i to jest dosyć ciekawe. I może jeszcze jeden cytat z Ciorana z książki Zeszyty pięćdziesiąt siedem siedemdziesiąt dwa. Cytuję Ciorana. Gdy dobrze się przypatrzeć ludziom, nie ma nikogo, komu można by naprawdę zazdrościć. Jaki z tego wniosek? I tutaj też nie każdy rozumie ten cytat. Tutaj Cioran po prostu chciał po prostu powiedzieć, że tak naprawdę no, życie rzeczywiście jest bez sensu, życie jest ciężkie, trudne, ludzie żyją iluzjami. No i, i, i to widać po prostu na, każ- na każdym przykładzie każdego człowieka, bo oczywiście my zazdrościmy na przykład panu Mirkowi samochodu, panu Tomaszowi urody, panu Szymonowi i pięknej żony, ale to są pojedyncze rzeczy. Gdyby tak wziąć całość, to tak naprawdę nie byłoby żadnego człowieka, któremu można by było zazdrościć, no bo każdy ma jakieś tam problemy, jakieś wady, choroby, w końcu i tak umiera, i tak cierpi i, i to jest właśnie ten sens tego cytatu, tak? I proszę Państwa, to może by była pierwsza część, ja bym zakończył. Dziękuję za uwagę, będzie druga część cytatów Ciorana, bo mam tego trochę więcej. Genialny aforysta, naprawdę. Pozdrawiam serdecznie, dziękuję bardzo.